Cześć, siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, jestem KropikPL, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie na 2B2T na Bedrocku, Bedrock Edition 2B2T. Gramy sobie na wersji 1.19.11, jakby ktoś w ogóle pytał. Znaczy ogólnie powinienem grać na 1.19.41, chyba to jest najnowsza. Ale po prostu jakby gram o parę wersji do tyłu, bo mi lepiej, bo jakby mi nie lagują te wersje. Ale ogólnie dezaktywowanie wersji to nie jest takie łatwe. No dobra, no może dla kogoś jest łatwe, ale dla mnie akurat nie. Więc my wchodzimy na serwer. O, dobra, jesteśmy. Jesteśmy Position in US 1. O! Pierwsze co, to się zrespiliśmy na bloku. Blok, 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 blok. Szukamy jakoś. Wiem tylko tyle, że trzeba się dostać do Netheru i mamy portal. Portal to jest mega kozacka węgiel w ogóle. Z tego co wiem, Netherem się szybko poruszysz do krańca mapy, bo znaczy do krańca mapy. Do wyjścia po prostu z spawna. 2B2T na bedrocku. Bo jedna kratka w Netherze to jest 8 kratek w zwykłym świecie. No na stepu w takie miejsce, gdzie będzie ciężko wyjść stąd. Nie, no i właśnie o tym mówię. Za fly, widzicie? To jest fly. Bo tu jest ogólnie taki anti-cheat, tylko że nie można jakby. Blokuje wam flya tylko. Czekajcie. Mam pomysł, żeby wejść na tego lawakasta. Lawakasta. O! Dobra. Było blisko. Możecie powiedzieć mi, co to są za czerwone bloki, bo ja tych czerwonych bloków nie znam. A jakby warto by było je znać. Dobra. Ja w ogóle pierwszy raz gram na tym serwerze. Jakby, nie no, przed chwilą wlazłem i obczaiłem, co jest grane. I tylko zdążyłem zebrać 11 dirt. No dobra, 17 dirta. Ale no. To nie jest takie fajne, jak wam się. To nie jest takie. To jest chyba trudniejsze 2B2T niż na Javie, bo tutaj mamy, widzowie, jakby Tu jest bardziej zgrifowane, mi się wydaje, niż na 2B2T, bo na 2B2T mamy... Znaczy na 2B2T da się jakkolwiek wyjść, a tutaj widzę, zobaczcie. Jak tu byś wyjść? Znaczy, wiem tylko tyle, że na 2B2T na Javie ma spawn jest dalej. Bo tu mamy spawna na 14 tysięcy chyba kratce, jest taki już mega fajne miejsce. A tak w ogóle to tutaj to będą takie lagi, bo tu mamy serwer angielski, no i no nie ma co się dziwić. Dobra, gdzie tu dalej iść? Tam. Co jest? Jakiś ala fly mi się chyba... A, bo to jest tego. No, tak jak mówiłem, to jest anti-cheat, że jak latacie czy coś, to... No, właśnie to się dzieje. Nie! Nie, widzowie. O! O, dobra, ale nie wiem, bo nam głód będzie spadał, więc Kropik Games Diet by lava. Więc... Dobra, jesteśmy w wodzie. Kurde, widzowie.
Zima. Czas.
Czekamy, aż się znajdziemy portal. Bedrock?
Zainspirowani zwycięzcami tegorocznych testów.
Co się dzieje? Nie wiem. Ale no. Tak w ogóle możecie powiedzieć, czy muzyka w tle wam podoba się, czy lepiej bez, ale no, jakby nie wiem. Mamy 5 minut dopiero, musimy, no jakby na ten odcinek jest tylko jedno zadanie, wyjść ze spawna. I w kolejnym odcinku po prostu będziemy pokazywać, jak dalej coś zrobimy. Ale w kolejnym odcinku to myślę, że już będziemy mieli jakieś teksturpaki. Może nawet nam się uda X-raya pobrać, czy jakieś w ogóle cheaty. No i cheaty są tu mega potrzebne, bez cheatów to ty tu nie zagrasz te. Dlatego ja jakbym miał być normalnym graczem, to spróbujemy grać bez cheatów. Więc no, wychodzimy ze spawna. Czekamy, aż się wyjdzie ze spawna. Dobra, lecimy tak, widzowie. Musimy lecieć na górę.
Lag chyba, bo... O nie, tu tak długo do... Właśnie to jest najlepsze, że to do połowy chyba tylko trochę jest. Jesteśmy na 20, 200 kratce, widzicie? Już nam się udało na taką kratkę dojść. O, dobra, pyk. Ale dalej nie dojdziemy już. Bo nie mam żadnego cheata. Jakbyśmy tam spróbowali. Doskoczy! <gasps> Dobra. Teraz trzeba było zrobić ryzyk fizyk, albo woda na dole jest, albo wody na dole nie ma, nie? Spróbuję trafić do wody jakiejś. Woda! No jest ta. Telefon aż mi się rozładował. <laughs> Dobra, ja już szybko podłączę. Dobra, mamy to. Mamy to, widzowie. Mamy szybko podłączony telefon. W ogóle sprawdzimy, jakie to są komendy. Albo pluginy. Może pluginy jakieś są. Kurde, nie ma takiej komendy. Private message. TP. TPA. Jest komenda TPA! Spróbuję się tepnąć do jakiegoś gracza. Do Cuprica jakiegoś. Albo do Aurelfla tego. Jakichś aktywnych. Aktywny to będzie na przykład Eurefl Eur TPA Eur Eur Flexy. On może zaakceptuje. Sprawdzimy. Dobra, nie zaakceptuje chyba.
W ogóle wyciszę sobie czat, bo na odcinku może to przeszkadzać wam. Ty tam chyba kogoś widziałem. Za głośno może ta muzyka trochę. Lecimy na jakieś dalekie kordy. Wow. Wow, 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 wow. Gdzieś wlecieliśmy, widzowie. Dobra, lecimy dalej. Ale w ogóle o dziwo, że to jest te 2B2T, to... Znaczy na bedrocku, ale ogólnie jest te 2B2T, żyje. Wow, X-Ray nam się przez chwilę włączył, bo nam się chunki, nie? No właśnie widzicie, takie widzę, tu mam lagi, że mi się chunki nie renderują. Ja wszystko widzę. Dobra, lecimy do góry. No tutaj to my nic nie zrobimy, bo mi się jakby coś się stało. Patrzcie to. Się świat mi nie renderuje już. O! Dobra, widzicie, widzę, świat się nie renderuje. Ja nie wiem, gdzie iść tak dokładnie teraz, bo się... O, chodźcie tam na dół, widzowie. IP oczywiście serwera w opisie. Bo na koniec jeszcze filmu podam wam. W sumie i tak już nikt w Bedrocka nie gra. Nie. Nie, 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 no nie. Ajajaj. 65. No właśnie tak się dzieje. Wow. Wow. Żelazo? Dobra, spróbujemy stąd wyjść. Kurde, ja nie mam freecama. Jakbym miał freecama, to bym zobaczył, co to jest. Autostrada, widzowie! Trzeba się tam dostać. Jest autostrada. Autostradę, widzowie, znalazłem. Trzeba się na tą autostradę dostać.
Bo... Nie, tam nie mam jak Dobra, kopię to. No co widzę, no nic nie zrobię. Kopiemy to, kopiemy to. Znaczy dwa bloki, bo inaczej się nie dostanę tam na górę. Więc kopiemy te dwa bloczki. Szybko to kopiemy. O, pyk. Dobra, tu ktoś też próbował tu wejść i mówi... Jesteśmy na autostradzie. Teraz tylko nam została druga droga podróży. I wychodzimy z tego spawna. Zapytam się, czemu idę w tą stronę, tylko dlatego, że na tej stronie, no właśnie, będzie portal. Skąd wiem? W takim miejscu zawsze jest portal. Dobra, idziemy tam na górę jednak. Wywalone mam w ten portal już. Bo jeżeli się dostaniemy na górę jakimś cudem. O. To będzie jeszcze lepiej. Nie, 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 nie! Nie! Jestem w obsydianie. O. I don't need you look perfect. Dobra. Ej, autostradę mam znowu, co jest? Dobra, lecimy teraz. Teraz się nie poddajemy. Lecimy w tamtą stronę. W tą stronę lecę, bo ja leciałem w stronę spawna w ogóle. Bo spawn jest ogólnie na 0-0, ale... No. Dobra, lecimy. Co jest? Co jest? Wither.
A co się stało?
Wither. Dobra, lecimy dalej. To było mega dziwne. Znaleźliśmy dirta, widzowie. Ale musimy lecieć w tą stronę, bo to jest... To są kordy z tego, co wiem.
Znasz tą piosenkę?
Nie.
To Litwida, nie?
No. Dobra, lecimy, widzowie, na spawna. Znaczy nie na spawna, tylko...
Drewno? Nie! Nie! Mamy drewno, ale ja go nie zbiorę teraz. No, dobra, lecimy. Leon. H, Leon H. Dobra, lecimy, widzowie. Znaczy, najcięższym zadaniem tutaj to jest chyba wyjście z tego spawna walonego. Nie! Nie, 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 nie! Dobrze! Ja nie mogę, widzowie. Ja pierdzielę, nie? To była już taka akcja, że to jest hit. Dobra, wychodzimy z tego spawna dzisiaj. Musimy z niego wyjść. Jak my z niego nie wyjdziemy, to jesteśmy najgorszymi ciotami w tą grę. Znaczy, ja, nie wy, bo wy jesteście pewnie porsami. Wy byście w 5 sekund wyszli, bo byście cheaty se pobrali, ale ja ogólnie cheatów nie mogę pobrać. Chciałem cheaty pobrać dzisiaj, ale jakby ogólnie Minecrafta płatnego mam, ale jakby nie. Możecie mi dać jako Minecrafta tego 32, 6, znaczy 64 bity, bo tego Minecrafta właśnie potrzebujemy. Żeby po prostu grać dalej, znaczy grać na cheatach, na tak zwanym toolboxie. Ale lecimy dalej na spawna w ogóle. Znaczy, nie na spawna, od spawna w sumie. Idziemy od spawna daleko. Lecimy w tą stronę, szukamy portalu, wchodzimy do portalu. Portal! Portal, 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 portal. Ale my tam nie wyjdziemy przecież. No i dobra. Lecimy, widzowie. Lecimy, widzowie. Dobra. Dobra. Dobra, lecimy dalej od spawna.
Jesteśmy na mega dalekich kordach. Jak my z tego spawna dzisiaj wyjdziemy. Ogólnie zamiar na odcinek miał być 20 minut, ale chyba będzie dłuższy trochę. Portal! My tutaj wchodziliśmy! My tutaj wchodziliśmy. Wchodzimy tu jeszcze raz. Wchodzimy tu jeszcze raz, widzowie. Musimy wejść. Dobra, wchodzimy. No, ale nam wyszło wejście, nie? Dobra, lubimy akcję Dreama. No mnie tak baguje tutaj za te flya. Dobra. Lecimy tędy. Tą stroną lecimy i na pewno dojdziemy do jak najdalej. Drewno, widzowie, drewno, ale ja szukam tej skrzynki jakiejś. O, widzieliście tą playtime aż. Albo gracza, jakbyśmy gracza spotkali, to bym uciekał, widzowie, bo tu chyba, tu każdy ma cheaty z tego co wiem. Lecimy tutaj. Slajmik. Mamy slajmik. Slajma mamy. Tak w ogóle. No i dobra. 20 minuta, ale chyba będziemy musieli zginąć jednak. Daleko doszliśmy, ale musimy, widzowie. Po prostu zrobimy taktykę netherową. Będziemy ginąć 20 razy, żeby mieć jakieś dalsze postępy. Dostałem slownessa już. Ona mnie nie zabije, nie? No, wiedziałem. Ona we mnie potką nie umie nawet trafić, dobra. Dobra, staniemy tu. Giniemy, musimy zginąć, nie? Dostałem kolejnego slownessa. O.
O. Jesteśmy koło, nie portalu. No, utknęliśmy. Utknęliśmy. Dobra, widzowie, to chyba będzie tytuł odcinka, gramy w 2B2T, ale na bedrocku. Jest tu creeper. W kosmos. Dobra, lecimy dalej. Nie, 46, 40. Ale nic nie widzicie tak samo jak ja, widzowie, nie? Nas w takim miejscu zrespiło, że to jest hit. Sprawdzimy, czy jest komenda kill, bo inaczej to my z tego nie wyjdziemy, nie? Jest kill! Dobrze! Gdzie jesteśmy, gdzie jesteśmy, gdzie jesteśmy? Kolejny raz kill. Aha. Lecimy, widzowie. 800! Nie! 500. Ale tu nie ma portalu! 800 na 800. Prawie spawn, znaczy prawie wyszliśmy. Nie, nie w tą stronę, w tamtą. Sadzonka! W sumie moglibyśmy poczekać, aż ona urośnie, ale wiecie, kiedy ona by, widzowie, urosła?
Portal, portal to jest najlepsza rzecz, jaką musimy znaleźć teraz. Pół godziny na ten odcinek daję, nie więcej. Bo... O Jezu. 40 minut, to będzie prawie jak live zwykły. Bo live może trwać godzinę, ale... I tak dużo przełożyłem i tak z tego będzie mega mała oglądalność. A wiecie, że jak macie na przykład tutaj wodę, to tu byście nie Sorry. Ryza to, ale... Pobrałem coś, czego nie powinienem w ogóle. W ogóle miałem kiedyś takiego cheata fajnego, ale on był na 1.18.30. Ja bym mógł go pobrać i on by mi normalnie tutaj zadziałał, tylko ja nie wiem, jak on się nazywał. I tam było normalnie jakiś scav. Nie, tam było fly normalnie.
Daj to! Daj to!
I no.
Co robisz, kurwa, w tej łazience?
Dobra. Szukam spawna dalej, ale nic chyba nie znajdę. Dobra. Mi się widzę wydaje, że to po prostu, nie wiem, jest nie do przejścia, nie? Bo my tak krążymy od 24 minut. Dobra. Ostatnia szansa daję. Jesteśmy w wodzie. Więc mamy szansę. Dobra, nie mamy jednak szansy. Dobra.
A więc muszę się z wami pożegnać. Niestety, no nie udało nam się przebiec naszego danego progu, czyli znaczy nie udało nam się zrobić naszego zadania, czyli wyjście ze spawna 2B2T na Bedrock Edition. Ale myślę, że następnym razem nam się na pewno uda, więc zostawcie łapeczkę do góry i subika z dzwoneczkiem. A my się widzimy w kolejnych odcinkach. Cześć!